Alfredzie, miłość nasza nie jest prawa. Świat ma oczy przenikliwe.
Miłość nieprawa, marzenie prawdziwe. Jeśli natura zaród jej płomieni w każdą istotę włożyła.
Wszystko spokojnie, wszystko z dobrą sławą. Brawo, Justysiu, brawo! Brawo, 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 Justysiu, brawo!
Brawo, brawo, brawo!
A nie pan! W głowie mi się kręci, aj, aj upadnę!
Nie brak mi na chęci! Będę cię trzymał nawet i do nocy. I choćbym osłabł, znów przyjdę do mocy.
Straszyć ludzi?
Przepraszam cię, królowo.
Przebaczam.
Więc siadam.
A, nim się człowiek niestety ożeni. O, jakże mało swoją wolność ceni.
Otóż to! Tacyście wszyscy, mężowie, czuli, wierni, tylko w mowie. Sami zły przykład dajecie, a dobre żony mieć chcecie?
Pan hrabia czeka i prosi do siebie.